Cześć Wam, kochani. Dziś chciałam Wam pokazać moje serduszko bukszpanowe. Ma na imię Dorcia, po naszym piesku. Nie przycięte, ale w tamtym roku był atak ćmy bukszpanowej w Zgorzelcu, czyli nasz powiat 13 km stąd. To jest właśnie ten atak. Zobaczcie, w ciągu 2 tygodni w Zgorzelcu zniszczyło bukszpany. Tam ich jest tysiące tych bukszpanów. A to jest właśnie ten bukszpan u koleżanki. W ciągu 14 dni stało się coś takiego. Tragedia. Niszczyła doszczętnie wszystkie bukszpany. <clears throat> Robiliśmy opryski. Dotarła i do mnie. Zobaczcie, ćma bukszpanowa atakuje tylko bukszpany. Zobaczcie, co mi robi z bukszpanami. Tydzień temu tego nie miałam. U koleżanki w ciągu 13 dni zjadła 1,5 metrowego. Myślała, że co innego ją zaatakowało, a ja mówię, że to ćma. Czyli zrobiłam wczoraj sobie oprysk, sprawdzić. Zadziałał Mospilan. Pozdychały mędy społeczne, ale ćma składa jaja wieczorem na bukszpanach i robi to 3 razy do roku. Także trzeba pilnować. Ja oczywiście sobie powtórzę za tydzień lub za dwa, no za dwa, bo wakacje. Zrobię oprysk jeszcze raz. Ja mam akurat w tej chwili, nie wiem, czy to jest pierwszy, czy drugi wylęk. Zobaczcie, tu mam tą gnidę społeczną. Muszę jakoś ustawić aparat. Nie, położymy sobie ją na kostkę. Ja mam je jeszcze małe. To są właśnie te gąsienice, larwy wredne, które wcinają masowo bukszpany. Ćma wygląda, jest przynajmniej w Zgorzelcu, jak żeśmy widzieli, to była biała z takim brązowym, z takim siwym paskiem na dole. Nic ją nie atakuje. Składa do 30-40 jaj. Także wyobraźcie sobie, jak to, co teraz by było na bukszpanie, to miałoby się wylęgnąć i miałoby złożyć kolejne jaja i kolejne gąsienice. Nic by z tego nie było. Także sprawdzajcie swoje bukszpany. U mnie tylko tu był. Mówię, zrobię oprysk, zrobię oprysk. Normalnie w 3 dni mi to zjadło. A to są naprawdę malutkie dopiero gąsienice. I pojechałam dzisiaj do siostry. Również 6 km od Zgorzelca, to już 19. Też się pokazała już ćma. Wytrzepaliśmy to, pospadało ich trochę. Już mam na każdym bukszpanie. Także, kochani, zerkajcie, bo to jak się rozpanoszy, żaden ptak nie zjada tej ćmy, żaden inny nietoperz czy coś, nie wiem, chyba nie podjada tego. Tak to się nam rozpanoszyło. Przywieziona skądś tam, w Polsce chyba od 2016 roku, jak dobrze pamiętam.
Szpalery takie piękne, potężne w Zgorzelcu likwiduje masowo. Dzisiaj kolega robił oprysk. Szkoda mi tego serduszka, także będę walczyła. W tamtym roku wiem, że koleżanki pisały na grupach społecznościowych i ktoś tam pisał, nie ma na to, że nie ma na to preparatu i masowo wycinały pięknie zdobione bukszpany. Jest preparat na ssące. Także zobaczcie, wczoraj popsikałam, popryskałam, zrobiłam oprysk. <laughs> Tak, <clears throat> Mopsilanem SP chyba 20. Zrobiłam oczywiście silniejszą dawkę. No i dzisiaj, wczoraj na wieczór, nie wiem, która to była, godzina 19. Dzisiaj rano wychodzę, niby była mgła, osiadła, był bukszpan wilgotny, ale i tak pomogło. Przynajmniej te pierwsze pokolenie. Częściowo usunęłam. Pójdziemy zobaczyć jeszcze na variegata bukszpana. Tydzień temu nie było nic. Zobaczcie, co mi robi z bukszpanem variegata. Nie było nic w tamtym tygodniu. Najpierw, o, złapałam ją. Zdechło jej się już. Widzicie? Tutaj. Kolejne leżą na ziemi. Martwe. Tutaj są ich odchody. Są ich odchody. Jak wytrzepiecie bukszpana i coś takie zielone zacznie spadać, to są ich odchody. To znak, że żeruje właśnie ćma bukszpanowa. Koleżanka znowu też robiła oprysk na mszyce. I też wszystko pozdychało, tylko nie wiadomo, czy... O, macie następna. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Widzicie? Wszystko o, jeszcze żyje. Nie będziesz się męczyć, zatłuczemy cię. Także pomogło, pomogło. I działa Mopsilan na pewno. A jak wygląda atak? Zaraz będziemy szukać. Się tworzy taka pajączka, pajęczynka, przepraszam. Zaraz poszukamy, to Wam pokażę, jak się zaczyna wylęg właśnie tych larw w takiej pajęczynce. I to znak, że macie larwę ćmy bukszpanowej. No i tutaj mam taką delikatną pajęczynkę. Zobaczcie, dzisiaj rano robiłam oprysk z 3 godziny temu. Już nie żyje. Także trzeba szybko reagować, jak chcecie. A zobaczcie, jak wykręca nam te liście. Całkowicie go zjada. Jeżeli liści już nie ma, a gałązki są żywe, również warto zostawić bukszpana. Żeśmy tak uratowali w tamtym roku potężny szpaler.
Chyba że się dorwie już do tej kory i nam poobgryza całkowicie. Także zobaczcie, Mospilan działa na 100%. Oczywiście oprysk robimy, jak słońce nie świeci. No i dzisiaj miał deszcz padać, ale mówię, zrobię oprysk, zobaczymy, czy w ogóle to coś zadziałało. Zobaczcie, tu kolejna gnida paskudna. A złapać jest ją bardzo ciężko, ponieważ ucieka szybko. Jeszcze żyje. Choć tutaj już też taka wielka. Już znalazłam dwa kokony, także już był pierwszy wylęg na pewno. I żaden ptak na bukszpanach nie grasuje, także nawet nie wie chyba, co to jest. Czy to jest jadalne, ponieważ ma zielone kolory w czarne paski. Jest tutaj, <clears throat> zaatakowała solidnie mi bukszpan w tym roku. Znaczy ja jeszcze mam piękny. Zobaczcie sobie na internecie, co ona wyrabia. Dosłownie jest czarny, czarny, brązowy, bez liści. Liście takie jak w środku. Zaraz może zobaczymy. O, takie są liście. Widzicie te liście? Takie zostają na bukszpanie. Wysysa całkowicie soki z bukszpana. Także proszę Was, zerkajcie, róbcie oprysk, likwidujcie to coś, bo to już to dziadostwo nie do ogarnięcia przez ptaki. A jeżeli macie inne preparaty, które działają, piszcie, pomagajcie ludziom. Niech nie wycinają bukszpanów. A najbardziej szkoda te w parkach szpalery. Oby miasto szybko zareagowało, bo piękne są, formowane, a nic z tego nie zostanie, a jedynie rozmnożą. Także mam nadzieję, że gminy również się ogarną i zaczną dbać o bukszpany. Bo ja jako osoba, która w ogródku ma 4 bukszpany, zrobię oprysk, to co to da, jak 3 wylęgi będą na przykład w gminie na szpalerach bukszpana. Dobra, mam nadzieję, że po tym filmie pójdziecie, obejrzycie swoje bukszpany. Możecie nawet zrobić oprysk tak zapobiegawczo. Że jak już są jakieś tam jajka złożone, bo w tej chwili u mnie nie widać ćmy. Jeszcze nie było tego wylęgu, ale mówię, w tamtym roku, jak żeśmy robili oprysk w Zgorzelcu w moim powiecie, to ruszyliśmy dosłownie bukszpanem, to tam setki unosiły się w powietrzu. Przepiękne ćmy, ale co z tego, jak takie żarłoczne. No dobra, ruszać do ogrodu, szukać ćmy, przynajmniej ich larw, gąsienic i robić opryski. I to już nagminnie. <laughs> Cześć Wam.